O, dzień dobry. Właśnie pokażę. O, to moja kierowczyni jest ogółem, ale po prostu nie będę pokazywał twarzy, tylko pokażę kawałek. Właśnie w taki sposób chcę wam powiedzieć, jaki to ogółem samochód Rolls Royce. I po prostu bardzo jest, o, można tak sobie obejrzeć, nic się stało. O, a wiecie, co to jest? Kierowczyni niech odpowie na takie pytanie. A co to jest, co to wystaje?
Duch ekstazy to jest.
No, to dobrze się znasz. No i właśnie taki krótki film i po prostu widzicie. Ale ogółem jak się dotyka, jest takie coś. O. A nie chcę. O. Ja tylko pokazuję, jakie to jest. A niektórzy, ja wam powiem, że po prostu oni kradną to, wyrywają i po prostu, a tego nie można. To po prostu należy do samochodu. I na ten temat to właśnie chciałem powiedzieć. I krótki, ale na pewno będzie dobry film. Na razie, hej.